Słuchajcie, dzisiaj podziałałem sobie trochę z opalarką, nie? Ale zanim w ogóle przejdziemy do takich rzeczy, to nie lubię, wiecie, ja nie lubię, jak patrzę, jak ktoś na przykład coś robi, przez telefon rozmawia, bo później jakieś takie śmieszne rzeczy się dzieją, nie? W trakcie tej roboty, o. No, halo, co tam? A, wszystko dobrze, właśnie sobie coś tutaj... No, zajebiście, robota, robota idzie. Pali mi się tu. Odjebałem. To trudno, nie? Ale zobaczcie, patrzcie, wszystko... O, oje, o ja. <laughs> Ja coś się poparzyłem. Miało być dla zabawy, a tu jest takie gorące. O Jezus Maria. Dobra, tak pół serio, pół żartem. Tak się kończy rozmawianie przez telefon w trakcie pracy. Nie rozmawiaj. <laughs> Nie? Nie, no nie mogę z tego. Dobra, no co? Po temacie, no. Co, i to chyba tak po prostu skończymy po prostu, nie? Gdzieś tam będzie.